Witajcie kochani. Zanim pokażę Wam prezent, jaki niedawno otrzymałam od Janusza. Dobrze kochani, czas najwyższy na to, żebym pokazała Wam, w jaki sposób można bardzo łatwo i szybko rozpoznać podróbkę torebki Louis Vuitton. Pokażę na przykładach i na zdjęciach na podstawie mojej oryginalnej torebki. Pierwsza rzecz, na którą mnóstwo osób zwróciło uwagę, to elementy skórzane, które nie wyglądają jak elementy skórzane, tylko jak tandetny chiński plastik. Stąd wygięcia i sztywny materiał. Spójrzcie, oryginalna torebka ma skórzane troczki i tutaj nie ma opcji, żeby to się tak powyginało, żeby pozostało w tym kształcie. Mogę sobie tutaj wyginać tę skórę jak chcę, ona i tak wróci do swojego kształtu. Kolejna kwestia, zbyt czerwony, chamski kolor glazingu. Wszystkie podróbki, które widuję na mieście, tutaj w Warszawie, mają właśnie ten tandetny odcień koloru czerwonego. A teraz element totalnie dyskwalifikujący tę torebkę z kawiarni, czyli element, do którego przypięte są troczki. I teraz zobaczycie, jak wygląda to w oryginale, a jak w tej tandetnej podróbce.
Please don't fake it. Show me what you're all about. I got.
Korzystając z okazji, wyjaśnimy sobie kilka kwestii dyskusyjnych. Przede wszystkim wzór szachownicy tutaj z boku. Otóż on może być nierówny. Kolejna kwestia, którą chciałabym wyjaśnić. Kolor podszewki w tym modelu torebki może być jasno-różowy. Czerwony z kolei nie może być, bo czerwony jest w innym wzorze. Było też sporo komentarzy dotyczących tego, że ta torebka nie trzyma formy, ale moi drodzy, taka ta torebka jest. Ona po prostu nie trzyma formy. Widzicie, jak w tej chwili wygląda? A jest to torebka oryginalna. Także proszę się tym nie sugerować. Kilka słów na zakończenie. Podrób torebek Louis Vuitton ja widuję w Warszawie bardzo dużo i zawsze rozpoznaję je już z daleka. Po tych właśnie bardzo charakterystycznych elementach, czyli bardzo czerwony glazing i bardzo sztywne, powyginane elementy. Reasumując, kategorycznie, co jest samo w sobie żenujące, to jest moja oryginalna, ukochana torebka Lady Dior, Diora oczywiście, kilkanaście tysięcy złotych.
Ona mnie do szału doprowadza. Ja ją chyba walna, bo przebiję widelcem, bo ona mnie naprawdę działa już. Tak. Nadajnik. Skrzypiący. Głos ma taki, że można dostać szału. Ona mnie doprowadza do białej gorączki, ściska mi dół i górę. Ja się zapowietrzam, nie mogę nic wtedy wymówić. Zapominam imiona. Jej głos. Ten jej głos! Jezus, jak słyszę, to mi normalnie głowa swędzi, kurwa jego mać. Stara pizda.
Za kurwa to jest, to ci mówię, kurwa, jak ją pierdolnę kiedyś, to będzie finał z tego wszystkiego wyjdzie, bo już kurwa nie wytrzymuję.
Kochani, strzeżcie się. Olfaktoria znajdzie Was na mieście, będzie Was śledzić, będzie robić Wam zdjęcia, jak macie podróbę Louis Vuitton. Jak jedziecie na wakacje do jakichś Włoch, Hiszpanii czy innej Turcji i kupicie na plaży czy w przejściu podziemnym od pana Murzyna podróbę torebki Louis Vuitton czy innej marki, to Olfaktoria Was znajdzie, zrobi Wam zdjęcie, obgada Was, wyżyje się na Was na swoim Instastory i powie, jakimi to okropnymi ludźmi jesteście. Uważajcie, będąc w Warszawie, na siebie, czy Olfaktoria przypadkiem Was nie śledzi. No po prostu trudne sprawy. Tak na koniec jeszcze, wszystko spoko, podróbki psują rynek, to prawda, ale ludzie z różnych powodów nie mogą albo po prostu nie chcą sobie kupować oryginałów, a ten cały rage Olfaktorii na ludzi jest przesadą i żenadą. Na zasadzie jesteś beznadziejny, bo nie masz oryginalnej torebki Louis Vuitton, jesteś gorszym człowiekiem. No po prostu straszne, straszne. Straszne to jest, że nie masz tej oryginalnej torebki. Widzę, że instagramerki nie mają granic.